Witam wszystkich. Dzisiaj na podnośniku mamy Audi A4. Jest to model przedliftowy z pierwszego wypustu. 98 rok, 2.4 benzyna z niedużym przebiegiem 241 tysięcy. Samochód, jak widać, przyjechał od naszych zachodnich sąsiadów. No i przy okazji robimy sobie tutaj taką małą obsługę, a mianowicie filtry, olej, świece zapłonowe, uszczelnienie tutaj zaślepek tylnych wałków rozrządu. No i jeszcze tam, że tak powiem, parę innych drobiazgów, jakieś końcówki drążków i tym podobne historie. Filtr, jak widać, mocno zapchane. Szczerze mówiąc, przez ten filtr już chyba powietrze do kabiny nie wchodziło. A i ten tutaj wygląda naprawdę mega słabo. Ale co, tematem tego filmu nie będzie tutaj ta obsługa, a konkretnie taka dziwna przypadłość, jaka trapi ten samochód od jakiegoś czasu, a mianowicie dosyć obfite wycieki oleju, które pojawiły się, szczerze mówiąc, momentalnie ze wszystkich możliwych uszczelniaczy, o-ringów, uszczelek i tym podobnych historii. Ja ten silnik dosyć dobrze znam, także wiem tutaj, jakie bolączki trapią ten silnik, jeżeli chodzi o wycieki. No ale aż tak obfite wycieki ze wszystkich możliwych miejsc, no to coś tutaj jest nie tak. No i co, po dłuższych oględzinach zabrałem się za spuszczanie oleju z silnika. No i co, i zagadka bardzo szybko została rozwiązana. Pewnie ciekawi Was, <laughs> co to była za zagadka. A konkretnie zbyt wysoki poziom oleju. Do tego silnika lejemy plus minus jakieś 6,5 litra i wtedy jest bodajże pod maksimum. A tutaj, co się okazało, mocno się zdziwiłem, kiedy do miski, do której spuszczałem olej, zaczęło brakować miejsca.
Co się okazało? Oleju w silniku było nie 6,5 litra, jak mówiłem, do poziomu maksymalnego, tyle wchodzi, ale ponad 12 litrów. Czyli nie wiem, jak to jest możliwe, że coś takiego miało miejsce, bo pan twierdził, że tutaj tym oto bagnecikiem sprawdzał sobie systematycznie olej i olej był na dobrym poziomie, a nawet sobie dolewał, żeby było na maks, a oleju, jak się okazało, było ponad 12 litrów, czyli dwa razy za dużo. Tak więc zagadka szybko rozwiązana. Specjalnie nic tutaj nie dolegało temu fajnemu motorowi. Oprócz tego, że oleju miał dwa razy, dwa stany, że tak powiem, dwa razy za dużo nalane. Tak więc wymieniamy sobie filtry, wymienimy sobie świece, profilaktycznie zmienimy tutaj uszczelnienia z tyłu na wałkach rozrządu. Poskładamy sobie to wszystko, umyjemy ten silnik i zobaczymy, co się będzie działo. Tak więc sprawdzajcie dokładnie swoje poziomy olejów w swoich silnikach, co by nie wynikły u Was takie dziwne przygody. Chociaż naprawdę nie wiem, jak to jest możliwe, żeby napakować tyle oleju do silnika. Materiał krótki, bo temat też szybko się rozwiązał. To byłoby w zasadzie na tyle. Cześć!